Dzień dobry, wyspany piesek. Halo? Co? Deszczyk pada, nie chce się iść? Przymulona jeszcze jesteś. Co? Cienko na dworku. Halo, Milko? Czy ty chcesz iść, czy nie chcesz? Co? Patrzysz, żeby jeszcze się położyć? Hmm. Tak, przeciągnięcie się poranne. Nie chcesz iść zobaczyć na balkonik, czy warto wyjść? Co? Przywracasz oczkami i co? Zobacz, czy warto wyjść. No, otwórz sobie. Przestawię oczyszczacz powietrza. No, otwórz sobie. Ajajajaj. Jeszcze mała gimnastyka. Pomóc ci? A masz. No, idź zobaczyć. No chodź. Idź tam, zobacz, czy trzeba podnieść alarm jakichś łobuzów ps- psich. Czy trzeba tam poszczekać, czy nie trzeba. Grzecznie jest na dzielni? Dobrze wszystko gra? Wiesz, deszczyk pada. Pada deszczyk. A, nie awanturujesz się. To chyba wszystko jest dobrze. Bo tak już by było u, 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 u. Tak? Poniedziałek, siódmego lipca. Już jest. Na razie dosyć ciepło. Ile? dziewiętnaście chyba stopni. No, nic się nie dzieje. Jest dobrze. Zaraz wyjdziemy. Roślinność bujna, fajna. Jeszcze jedno wygięcie, przegięcie. <laughs> O, ogon. Ogon coś był w ruchu. Co ona tam zobaczyła? Co tam się dzieje? Słychać w oddali psa jakiegoś. Wraca. I co tam zobaczyłaś ciekawego? Tak. Usiadła. Wychodzimy. Mówi, że wychodzimy. No dobrze. Niech założę jakieś buty. No dobrze. Idziemy.